Znajdujemy się w sali gimnastycznej Gimnazjum nr 2. Dziewczynki z Mażonetek Finezja we Wschowie mają właśnie w tej chwili próbę, ale nie jest to próba przypadkowa. Czy coś możemy się więcej dowiedzieć? Z jakiego powodu dziewczynki tak intensywnie ćwiczą?
No, nasze dziewczęta ćwiczą już od pewnego czasu tak intensywnie, ponieważ w najbliższą środę wybieramy się na Mistrzostwa Świata Mażoretek do Pragi, na które uzyskałyśmy nominację.
A jak odbywała się ta nominacja?
Najpierw w kwietniu u nas tutaj właśnie na tej sali we Wschowie odbywały się po raz trzeci już przez Stowarzyszenie Kultury Ziemi Wschowskiej organizowane otwarte Mistrzostwa Mażoretek Strefy Zachodniej. Tutaj starło się blisko 400 mażoretek w różnych konkurencjach, z czego nasze dziewczęta dostały kwalifikacje na Mistrzostwa Polski, które odbywały się w tym roku w Kędzierzynie-Koźlu. I tutaj te dziewczyny, które właśnie z tyłu widać, które za nami tańczą, uzyskały w swojej kategorii pierwsze miejsce, złote medale. Dziewczyny duet też uzyskały złote medale i nasza solistka też uzyskała medale. W związku z czym wyruszyliśmy do Kędzierzyna, gdzie też pewnego rodzaju sukcesy nas spotkały, dlatego że właśnie ta miniformacja na 15 zespołów uzyskała piątą lokatę, czyli bardzo, bardzo dobre miejsce, dlatego że jesteśmy młodym stosunkowo zespołem. No i był to dla nas ogromny sukces, wielkie zaskoczenie i wielka radość. Nasz duet też uzyskał bardzo dobrą lokatę, a solistka nasza Natalia Wierzbicka, która też w tym roku właśnie nas reprezentuje z dwoma pałeczkami w kategorii duo baton w juniorkach, uzyskała miejsce drugie, czyli też wielki, wielki sukces, bo mamy wicemistrzynię Polski w tym roku. I te wszystkie nasze sukcesy zaowocowały nominacją do Mistrzostw Świata, które właśnie rozpoczynają się w czwartek w Pradze.
A ile ekip z Polski zakwalifikowało się łącznie?
12. I z tego co wiem, to właśnie te 12 będzie reprezentowało nasz kraj w Pradze.
A w jakich kategoriach nasze mażonetki będą brały udział?
Nasze dziewczyny, mini formacja, czyli ta grupa składająca się z 7 dziewczyn, będzie reprezentowała nas w kategorii, która się nazywa mini formacje baton, czyli pałeczka, juniorki, czyli ta średnia kategoria wiekowa. Nasza solistka będzie juniorką z dwoma pałeczkami, a duet jest duetem z batonem występującym w kategorii wiekowej też juniorek, czyli mamy same juniorki.
Mhm. A czy macie Państwo jakiś układ, który ćwiczycie od dawna? Jak w ogóle przebiegają treningi?
Ze solistami pracuję tak naprawdę cały rok, bo zostają zawsze po zajęciach. To są takie dodatkowe zajęcia. Bardzo dziewczyny ciężko pracują, muszę przyznać. Jest tu dużo ich pracy i wkładu. Taka choreografia powstaje z reguły już w okolicach stycznia, lutego i aż do tego czasu jest szlifowana, bo jest to bardzo, bardzo pracochłonne. Zresztą same ewolucje są kwestią dopracowania indywidualnego przez każdą tancerkę i dlatego tak długo to trwa. W tym momencie ćwiczymy, żeby było jeszcze lepiej niż było, żeby, mamy nadzieję, może jakieś medale, jakieś sukcesy, chociaż myślę, że sam wyjazd jest ogromnym sukcesem, ogromną taką nagrodą dla nas za tą pracę, którą włożyłyśmy.
A czy zdradzi nam Pani, jakie stroje będą miały dziewczyny?
Stroje powstały w pracowni pani Honoraty Kazieczko, to tak od razu zaznaczam, bo stroje są przepiękne. I no są, no nie wiem, czy powinnam tutaj mówić, ale jak najbardziej. Czarno-różowe będą miały dziewczynki, które są tutaj za nami widoczne. One już w tych strojach występowały tutaj na naszej ziemi wschowskiej i były one widoczne. Zostały dziewczyny o kozaczki, jak widzimy, zostały wzbogacone te stroje, ponieważ jeszcze nie weszło w regulaminie, ale niebawem wejdzie, że kozaczki będą obowiązkowe i dziewczyny się po prostu do nich już przyuczają. No i oczywiście zadają wielkiego szyku te kozaczki jednak. A nasz duet też z pracowni pani Honoraty Kazieczko ma piękne stroje uszyte do choreografii jacksonowskiej, także bardzo ciekawe też myślę stroje i po zdjęciach będą Państwo później mogli obejrzeć, bo mamy nadzieję, że fajną fotorelację nam się uda przywieźć z Pragi.
Mhm. A kto wspiera finansowo to przedsięwzięcie, ten wyjazd na Mistrzostwa Świata?
Finansowo wspiera nas pan burmistrz Wschowy Krzysztof Grabka, któremu bardzo dziękujemy za to wsparcie, bo nie byłoby to możliwe bez tego wsparcia. Także pan Andrys z Nowej Wsi, który też nam pieniążki podarował, a także uzyskujemy środki z projektu, który nazywa się Trampolina i tutaj uzyskujemy też taką bardzo fajną dotację na ten wyjazd.
Mhm. Czyli co, gratuluję serdecznie eliminacji, życzę powodzenia w Pradze i trzymam kciuki i czekamy na relacje w formie zdjęć.
Bardzo dziękujemy, no, ale tu nie dziękujemy, tak. Bardzo dziękuję i mamy nadzieję, że będą piękne zdjęcia i będą sukcesy.
Dziękuję.